Witajcie moi drodzy w drugim odcinku działu genetyka, w którym zajmiemy się procesem replikacji D N A. W momencie jak nagrywam ten odcinek, replikacja zachodzi pewnie w jakichś miliardach komórek mojego organizmu jednocześnie, podobnie zresztą u Was w czasie jak tego słuchacie. I jest to proces tak naprawdę kluczowy dla życia, rozwoju i rozmnażania się praktycznie wszystkich organizmów na Ziemi, dlatego też warto go poznać. Na początek takie przypomnienie, ponieważ z procesem replikacji zetknęliście się już w odcinku o cyklu komórkowym, więc przypomnijmy sobie, czym jest replikacja i kiedy zachodzi. A więc replikacja jest to po prostu podwojenie, czyli skopiowanie cząsteczki D N A, skopiowanie materiału genetycznego i dzieje się to w czasie interfazy, czyli w tym okresie pomiędzy podziałami komórki, a dokładniej w fazie S. Przypominam, że faza S nazywa się tak właśnie od syntezy cząsteczki D N A. No i ta replikacja zachodzi oczywiście po to, żeby przy podziale komórkowym każda komórka potomna otrzymała swój kompletny materiał genetyczny, taki sam jak miała komórka wyjściowa, przynajmniej w przypadku mitozy, w przypadku mejozy wiecie, że jest trochę inaczej, ale przed mejozą również zachodzi replikacja. Także we wszystkich dzielących się komórkach, zarówno w czasie wzrostu organizmu, ale też w czasie jego normalnego funkcjonowania, gdy chociażby nasze komórki naskórka czy komórki naszej wątroby się regenerują, czy też powstają komórki rozrodcze, proces replikacji zachodzi w nas na okrągło. I teraz jak wygląda replikacja najpierw w takim ogólnym zarysie? A więc z pozoru wydaje się, że to jest proces taki całkiem prosty, to znaczy mamy cząsteczkę D N A, czyli tę naszą podwójną helisę i ona rozplata się na dwie pojedyncze nici i do każdej z tych nici dobudowywana jest nowa nić, oczywiście na zasadzie komplementarności zasad azotowych, o której mówiliśmy w odcinku o kwasach nukleinowych. No i w efekcie powstają dwie nowe cząsteczki D N A, z których każda składa się z jednej tej starej nici wyjściowej i z jednej nowo powstałej. Dlatego też mówi się, że replikacja jest półzachowawcza albo semikonserwatywna, to jest to samo, ponieważ zostaje zachowana połowa tej cząsteczki wyjściowej. No i właśnie, wydaje się, że to jest taki dość prosty, elegancki, wydajny proces, całkiem nieskomplikowany, ale w rzeczywistości tak nie jest. W rzeczywistości jest to proces niezwykle złożony, w który zaangażowany jest bardzo dużo różnych enzymów. Także ten rysunek jest tylko po to, żeby pokazać, na czym polega półzachowawczość replikacji, ale za chwilę zobaczymy, jak to wygląda naprawdę. Ale najpierw spróbujmy sobie może uświadomić, jak monumentalnym zadaniem jest replikacja. Otóż możemy to sobie porównać w przypadku genomu człowieka przynajmniej. Możemy to sobie porównać do takiej sytuacji, jakbyśmy mieli tysiąc takich dość grubych książek. Tutaj mamy trzy miliony par zasad, czyli trzy miliony tych literek D N A, tak, razy tysiąc, bo to daje trzy miliardy, czyli mniej więcej tyle, ile ma genom człowieka. Tak naprawdę genom człowieka ma jakieś trzy i pół miliarda par zasad. No i wyobraźmy sobie, że musimy te tysiąc książek przepisać bezbłędnie w ciągu ośmiu godzin, bo tyle mniej więcej trwa średnio podział komórki eukariotycznej. Komórki prokariotyczne mają znacznie mniejsze genomy, one mogą się dzielić nawet co dwadzieścia minut, no ale w przypadku komórek eukariotycznych to już jest dobre parę godzin. Także takie zadanie w sumie na nasze możliwości jest właściwie niewykonalne, a właśnie mniej więcej coś takiego zachodzi w procesie replikacji D N A. I teraz w jaki sposób to jest w ogóle możliwe? Więc po pierwsze, w proces replikacji zaangażowany jest cały zespół enzymów zwanych aparatem replikacyjnym. Tutaj tak naprawdę są narysowane nawet nie wszystkie, ale też nie obawiajcie się, nie wszystkie Was obowiązują pod kątem matury. Dla Was istotne są tylko cztery i to jest helikaza, prymaza, polimeraza D N A i ligaza. I na te powinniście przede wszystkim zwrócić uwagę. I teraz tak, to moje przedstawienie procesu replikacji będzie jak zwykle dość mocno abstrakcyjne. I ja będę te enzymy przedstawiać tak jakby z osobna ich działanie. Natomiast powinniście mieć takie wyobrażenie, że to jest jeden duży kompleks enzymatyczny, który jakby działa razem. To jest rysunek z biologii komórki Albertsa, z takiego podręcznika akademickiego. I nie musicie w ogóle rozumieć tego rysunku, nie przejmujcie się tym. To jest tylko po to, żeby Wam pokazać nieco bardziej realistycznie, jak ten proces zachodzi. Także jak widzicie, tu są całe takie kompleksy białkowe, które przesuwają się po tej nici i dobudowują tę nową nić do replikowanej cząsteczki D N A. No ale u mnie to będzie przedstawione w sposób nieco bardziej uproszczony, bo tak naprawdę dla Was jest istotne po prostu, jaką funkcję mają te poszczególne enzymy i generalnie jak ten proces przebiega. Także nie musicie znać aż takich szczegółów, jak są tutaj. Ale teraz wracając do pytania, w jaki sposób jest możliwe, że ten proces replikacji zachodzi w ciągu tych kilku godzin. Po pierwsze mamy ten aparat replikacyjny, ale po drugie replikacja zaczyna się w wielu miejscach naraz. To nie jest tak, że cząsteczka D N A się rozplata na jednym końcu i się tak rozplata stopniowo przez całą długość i dobudowywana jest ta nowa nić, bo to by rzeczywiście pewnie zajęło wieki, ale to jest tak, że ta nić D N A rozplata się w wielu miejscach naraz, u człowieka to jest około dziesięć tysięcy takich miejsc i one się nazywają ori od origin, czyli początek, w tym przypadku początek replikacji. Nie musicie tego wiedzieć, to jest trochę dodatkowa informacja. I generalnie jest tak, że te miejsca ori charakteryzują się dużą ilością par A T, adenozyna-tymina. Dlaczego akurat adenozyna-tymina? Tego być może jesteście się w stanie domyślić, jeżeli pamiętacie szczegóły z odcinka o kwasach nukleinowych, bo mówiliśmy tam, że Między guaniną a cytozyną występują trzy wiązania wodorowe, a między adeniną a tyminą tylko dwa. Więc po prostu te pary A T jest łatwiej rozdzielić, bo tam jest mniej tych wiązań. Ale to jest trochę taka ciekawostka. Teraz przejdźmy już do właściwego procesu replikacji i do jego pierwszego etapu. I za pierwszy etap, czyli właśnie za rozplatanie tej nici D N A w tych miejscach O R I, odpowiada helikaza, czyli taki enzym, który po prostu rozrywa te wiązania wodorowe, przeprowadza hydrolizę tych wiązań wodorowych i dzięki temu rozplata tą cząsteczkę D N A. I w tej książce Biologia komórki, z której przed chwilą widzieliście rysunek, było takie fajne porównanie, że ten cały aparat replikacyjny, ten kompleks taki enzymatyczny, wygląda trochę jak taka mała maszyna do szycia z tą helikazą na czele i ona sobie tak jedzie po tej nici D N A i ten ruch tego całego kompleksu enzymatycznego jest napędzany właśnie przez rozrywanie tych wiązań wodorowych. No bo mam nadzieję, że pamiętacie, że zrywanie wiązań chemicznych ogólnie powoduje uwalnianie energii, więc tutaj właśnie ta hydroliza tych wiązań napędza przesuwanie się tego całego aparatu replikacyjnego. No i teraz tak, ta helikaza rozplata nam tę cząsteczkę D N A w jakimś miejscu i powstają tak zwane widełki replikacyjne, czyli to takie oczko na tej cząsteczce D N A w tym miejscu, gdzie te wiązania wodorowe są rozrywane. I te widełki replikacyjne się stopniowo poszerzają w miarę jak ta helikaza działa w obie strony. Tutaj oczywiście stopniowo jest dobudowywana ta druga nić D N A, czego tutaj nie widać, ale za chwilę to zobaczymy. W każdym razie te widełki stopniowo się rozsuwają, no i potem łączą się ze sobą w miarę jak ta replikacja postępuje. I ostatecznie te dwie nowe cząsteczki oddzielają się od siebie. A, i te widełki replikacyjne rozsuwają się w tempie około stu par zasad na sekundę, czyli ta helikaza rozrywa te wiązania wodorowe w tempie około stu par nukleotydów na sekundę. Czyli bardzo, bardzo szybko i to jest kolejny powód, dla którego ten proces może zajść w takim tempie. I teraz tak, mamy już tę naszą helisę D N A rozplecioną w wielu miejscach naraz. I teraz do akcji wkracza kluczowy enzym tak naprawdę dla całego procesu replikacji, czyli polimeraza D N A. I polimeraza D N A, jak sama nazwa wskazuje, przeprowadza proces polimeryzacji, czyli łączy ze sobą podjednostki tworzące D N A, czyli nukleotydy, w tę nowo powstającą nić. Pamiętajcie, że polimery to są ogólnie cząsteczki złożone z wielu podjednostek jakichś. Na przykład celuloza jest polimerem glukozy, bo składa się z wielu podjednostek glukozy. D N A jest z kolei polimerem, który składa się z wielu podjednostek zwanych nukleotydami i tak dalej. Także jeżeli mamy jakiś enzym, który się nazywa polimeraza, to możemy się domyślać, że on właśnie będzie przeprowadzać proces polimeryzacji, czyli syntezy jakiejś większej cząsteczki z mniejszych podjednostek. I to, co jest ważne i to, co będzie dla nas kluczowe, żeby zrozumieć ten dalszy przebieg procesu replikacji, to jest to, że polimeraza D N A może przyłączać kolejne nowe nukleotydy, czy dokładniej trifosforany nukleozydów, tylko do końca trzy prim.
nowej nici D N A. Dlaczego tak jest? Więc tak, polimeraza D N A wykorzystuje do syntezy nowej nici trifosforany nukleozydów. Mówiliśmy o nich w czwartym odcinku działu metabolizm. To jest akurat z nowej wersji tego odcinka, którą wrzuciłam niedawno. I mówiliśmy, że istnieją trifosforany deoksyrybonukleozydów i trifosforany rybonukleozydów. I te pierwsze służą właśnie do syntezy cząsteczki D N A, a te drugie do syntezy R N A. I w tych trifosforanach nukleozydów występują te tak zwane wiązania wysokoenergetyczne między tymi resztami fosforanowymi. I z nich pochodzi energia do syntezy tej nowej nici. No bo pamiętacie, że synteza generalnie wymaga nakładu energii, także to w takim uproszczeniu. Stąd się bierze ta energia. I teraz tak, jak weźmiemy sobie tą taką cząsteczkę trifosforanu nukleozydu i pozbawimy ją tych dwóch reszt fosforanowych, no to zostanie jej tutaj ta jedna reszta. No i teraz gdzie możemy przyłączyć taki nukleotyd? No nie możemy go przyłączyć do końca pięć prim, bo tutaj już jest taka jedna reszta fosforanowa. Możemy go przyłączyć tylko do tego końca trzy prim, czy właściwie polimeraza D N A może go przyłączyć tylko do tego końca trzy prim. Także z tego wynika, dlaczego polimeraza działa właśnie w taki sposób. I to ma poważne implikacje dla całego procesu replikacji, co za chwilę sobie zobaczymy. Ok, ale co jest jeszcze ważne, jeśli chodzi o polimerazę D N A? A więc polimeraza ma zdolność redagowania, tak zwanego, czyli naprawy własnych błędów. Polega to na tym, że jak polimeraza D N A wstawi jakiś nukleotyd, przyłączy go do już tej istniejącej nici nowej, to sprawdza, czy na pewno przyłączyła dobry. Jeżeli się okaże, że się pomyliła, to odłącza ten nukleotyd i przyłącza prawidłowy. I dzięki temu jest w stanie tworzyć tak wierną kopię naszego D N A, a to jest bardzo ważne, no bo zapobiega to powstawaniu mutacji, które mogłyby mieć negatywne skutki. Nie jest ona całkowicie w stu procentach bezbłędna, ale ta jej dokładność w porównaniu z tym, z czym mamy do czynienia w życiu codziennym, jest naprawdę wysoka. I tutaj na dowód tego jest taka tabelka też z tej książki Biologia komórki Albertsa, gdzie są przedstawione takie sytuacje, powiedzmy, z życia codziennego i częstość popełniania błędów. No i mamy, że na przykład w systemie bagażowym linii lotniczych gubiony jest średnio jeden bagaż na dwieście, czyli zachodzi mniej więcej jedna pomyłka na dwieście przypadków. Prowadzenie samochodu w Stanach Zjednoczonych, jeden śmiertelny wypadek w ciągu roku na dziesięć tysięcy przypadków. Także jedna pomyłka, akurat tutaj poważna, na dziesięć tysięcy przypadków. Natomiast jeśli chodzi o replikację D N A, tutaj mamy bez systemu naprawy i z systemem naprawy, bo tam jakby jeszcze po tej replikacji jest dodatkowy zespół białek, który jeszcze poprawia ewentualne błędy, ale w każdym razie ostatecznie to jest jedna pomyłka na miliard nukleotydów. W ogóle nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ile to jest miliard. Mówiliśmy, że genom człowieka ma około trzy i pół miliarda zasad azotowych. Tutaj mamy przedstawiony ten poziom bezbłędności polimerazy D N A. W opisie pod filmem znajdziecie takie krótkie zobrazowanie, czym jest miliard. Także możecie sobie przeczytać i to Wam trochę uświadomi, jak ogromna to jest liczba. Także podsumowując, dokładność polimerazy D N A jest naprawdę niewyobrażalna. My sami mylimy się tyle razy dziennie w tym, co mówimy, piszemy i robimy, że w porównaniu z taką polimerazą jesteśmy naprawdę beznadziejni. Ale jest jeszcze jedna istotna cecha, o której w sumie już wspomnieliśmy, i to jest to, że polimeraza D N A może przyłączać nowe nukleotydy tylko do już istniejącego fragmentu D N A albo R N A. Dlaczego R N A, to za chwilę zobaczymy. W każdym razie chodzi o to, że ona nie może sobie wziąć tak od zera i zacząć syntetyzować nowej nici. Tego nie potrafi. Ona potrzebuje od czegoś zacząć i w związku z tym potrzebuje dodatkowego enzymu, który pozwoli jej w ogóle zapoczątkować ten proces replikacji. I tym enzymem jest tak zwana prymaza. Jest to enzym, który syntetyzuje startery, czyli takie krótkie fragmenty R N A. Tutaj przykładowo ten fragment ma sześć nukleotydów, ale to niekoniecznie jest sześć, to jest tylko tak dla przykładu. W każdym razie chodzi o to, że po prostu dzięki temu starterowi polimeraza D N A ma ten fragment, który potrzebuje, żeby móc tę replikację w ogóle przeprowadzać. I to się nazywa starter albo primer, stąd jest ta nazwa prymaza. I teraz wróćmy już sobie do samego przebiegu procesu replikacji, czyli tak, helikaza rozplotła nam tę cząsteczkę D N A, mamy widełki replikacyjne. No i teraz tak, teoretycznie ten proces mógłby zajść w ten sposób, że tutaj sobie będą dobudowywane nowe nici do tej starej nici po obu stronach tych widełek i w miarę jak ta helisa D N A się będzie rozplatać, to tutaj będą dobudowywane nowe nici i tak aż spotkają się z kolejnymi widełkami replikacyjnymi i ostatecznie powstaną te dwie nowe cząsteczki. No ale my wiemy, że tak się nie może zadziać, ponieważ owszem, tutaj mamy koniec trzy prim tej nowej nici, bo pamiętamy, że nici są naprzeciwległe, więc tutaj mogą być dobudowywane nowe nukleotydy, no ale tutaj już nie. Więc w ten sposób to nie może zajść, ponieważ polimeraza D N A działa tylko w tym jednym kierunku. Więc jak to się dzieje w rzeczywistości? W rzeczywistości jest tak, że znowu mamy tutaj te widełki replikacyjne, a konkretnie jeden koniec takich widełek replikacyjnych. No i teraz prymaza przyłącza starter w jakimś tam miejscu i następnie pojawia się polimeraza D N A, która przyłącza nukleotydy do końca trzy prim tego startera i w ten sposób wydłuża się ta nić w tę stronę. No i właśnie, ta nić będzie się wydłużać w tę stronę w miarę jak te widełki będą się rozdzielać dalej i ona się jakby wydłuża jednym ciągiem. I dlatego nazywa się nicią wiodącą. Definicją nici wiodącej jest to, że ona jest syntetyzowana w tym samym kierunku, co rozszerzają się te widełki replikacyjne. Natomiast z tą drugą nicią już nie jest tak prosto. No i co się tutaj dzieje? Znowu prymaza przyłącza starter, tutaj mniej więcej na początku tych widełek replikacyjnych. No i następnie polimeraza D N A znowu dobudowuje nukleotydy do końca trzy prim tego startera. No i co się dzieje dalej? Powiedzmy, że te nasze widełki się rozszerzają dalej w tym kierunku. No i teraz tak, tutaj mamy tą naszą pierwszą nić, tą wiodącą, która powstawała na górze, więc ona się wydłuża dalej, tak jak się rozjeżdżają te widełki. Ale ta druga nić, która zaczęła nam się syntetyzować w tym kierunku, no ma opóźnienie, tak? Dlatego się nazywa nicią opóźnioną, no bo tutaj już jakby nic się nie dzieje. Ona syntetyzowana jest tylko w tę stronę. Więc prymaza znowu musi tutaj kawałek dalej dołączyć nowy starter, no i polimeraza D N A od końca trzy prim tego startera będzie dobudowywać nukleotydy. I tak dalej, i tak dalej. Także ta nić postępuje tu ciągiem, a ta będzie w takich kawałkach. I te kawałki, te fragmenty nazywają się fragmentami Okazaki. One się tak nazywają od nazwiska Reiego Okazakiego, który ze swoim zespołem badawczym w sześćdziesiątym ósmym roku po prostu odkrył, że w ten sposób przebiega proces replikacji, dlatego tak nazwano te fragmenty. W każdym razie te widełki replikacyjne się rozszerzają, ten proces replikacji postępuje, aż się spotka z następnymi widełkami i tak aż do skopiowania obu nici. I podsumujmy sobie może, co się wydarzyło do tej pory, zanim przejdziemy dalej, żeby się nie pogubić. A więc tak, mamy nić wiodącą, czyli to jest ta, która jest syntetyzowana zgodnie z tym kierunkiem rozszerzania się widełek replikacyjnych, oczywiście począwszy od startera. Mamy nić opóźnioną, która jest syntetyzowana przeciwnie do kierunku rozszerzania się widełek, dlatego tworzona jest po kawałku, to są te tak zwane fragmenty Okazaki. I teraz to, czego nie widzieliśmy na tym rysunku, ale to jest tak, że, bo widzieliśmy tylko jeden koniec tych widełek, ale to jest tak, że te widełki rozszerzają się jednocześnie w obie strony, więc po drugiej stronie tych widełek będziemy mieć jakby odwrotną sytuację, będziemy mieć odbicie lustrzane i to możecie sobie zobaczyć tutaj. To był ten koniec widełek replikacyjnych, który omawialiśmy, ale jak one się rozszerzają również w tym kierunku, no to tutaj z kolei dzieje się odwrotnie, nie? Bo tu się przyłączy starter i z kolei ta nić będzie teraz wiodąca, a ta na górze będzie opóźniona. Także w zależności na którą część widełek replikacyjnych patrzymy, to ta nić wiodąca, a nić opóźniona będzie raz po jednej, raz po drugiej stronie. W każdym razie efekt końcowy jest taki, że każda z tych nowo powstających nici D N A składa się z wielu fragmentów utworzonych przez te nici wiodące i nici opóźnione. No i co dalej? Proces replikacji już prawie dobiegł nam końca, no ale jeszcze nie całkiem, bo tak, po pierwsze mamy te fragmenty starterów, które są zbudowane z R N A, no a przecież my chcemy mieć D N A bez jakichś fragmentów R N A co chwila, więc mamy enzymy i to jest nukleaza i naprawcza polimeraza D N A, które po prostu usuwają startery, nukleaza usuwa startery, a ta naprawcza polimeraza D N A zastępuje je po prostu fragmentami D N A, czyli wbudowuje te deoksyrybonukleotydy zamiast rybonukleotydów. Te dwa enzymy Was akurat nie obowiązują, ja o tym mówię po prostu dlatego w razie gdyby ktoś się zastanawiał, a co się dzieje z tymi starterami, czy one zostają w tej cząsteczce, czy nie. No to nie zostają, natomiast tych nazw enzymów nie musicie pamiętać.
Ale enzym, który Was obowiązuje, to jest ligaza. I ligaza po prostu łączy ze sobą wiązaniami fosfodiestrowymi te poszczególne fragmenty D N A, czyli te fragmenty nici wiodących i opóźnionych, które powstają w czasie tej replikacji, tak jak to widzieliśmy. Także ligaza praktycznie już kończy ten proces replikacji. Nazwa ligazy zresztą pochodzi od łacińskiego ligare, co oznacza po prostu łączyć. I tak samo zresztą macie ligament, czyli ligamenty, czyli więzadła po angielsku albo po łacinie, też to jest od wiązania. No i tak, to może być już koniec procesu replikacji. W niektórych komórkach jest jeszcze jeden etap, mianowicie odbudowa telomerów przez enzym telomerazę. I zazwyczaj jest o tym mowa w podręcznikach, ale tak naprawdę w podstawie programowej nie jest wymagana znajomość enzymu telomerazy i tego, co ona robi, więc ja o tym nie będę mówić. Możliwe, że nagram taki dodatkowy odcineczek na ten temat, bo to jest w sumie dość ciekawe, ale to będzie taka wiedza ponadprogramowa. Także na potrzeby matury to by było na tyle, jeśli chodzi o proces replikacji, ale podsumujemy go sobie jeszcze ostatecznie. Więc tak, replikacja zachodzi w fazie S, czyli przed podziałem komórki, zarówno przed mitozą, jak i przed mejozą. Jest półzachowawcza, czyli każda nowa cząsteczka ma jedną nić ze starej cząsteczki, a jedną nić nowo powstającą. Replikacja zaczyna się w bardzo wielu miejscach naraz, to są te tak zwane miejsca O R I, od których powstają te widełki replikacyjne. Tak jest u eukariontów, bo u prokariontów, jak może pamiętacie, występuje taka dość nieduża cząsteczka D N A kolista, dużo, dużo mniejsza niż ten genom eukariotyczny, więc tam nie ma tych wielu miejsc rozpoczęcia replikacji, tylko zwykle jest jedno i to jest całkowicie wystarczające, no bo ta cząsteczka jest mała. Kluczowe enzymy, które powinniście zapamiętać, to jest helikaza rozplatająca nić D N A, prymaza budująca startery, polimeraza D N A przeprowadzająca faktyczną polimeryzację i ligaza łącząca ze sobą te powstające fragmenty nowej nici. I teraz, co ważne, polimeraza D N A, tak jak mówiliśmy, ma zdolność redagowania, czyli naprawy własnych błędów i ta poprawność replikacji jest oczywiście bardzo kluczowa, bo zapobiega ewentualnym mutacjom, które mogłyby w wielu przypadkach się okazać szkodliwe dla nas, skutkować chorobami genetycznymi, ale to, że te błędy się jednak czasami zdarzają, czasami są jednak przepuszczane w tym całym systemie, jest jeszcze bardziej kluczowe, ponieważ leży u podstaw procesu ewolucji. Tak przynajmniej mówi teoria ewolucji. I ja o tym tutaj teraz nie będę mówić, bo do tego wrócimy gdzieś tam pewnie właśnie omawiając proces ewolucji kiedyś, kiedyś. Natomiast tak się składa, że czytałam ostatnio Przekrój, kwartalnik Przekrój i było tam coś w rodzaju opowiadania o procesie replikacji, tylko w takiej konwencji, że to są uczniowie w szkole, że te poszczególne enzymy są uczniami w szkole. I tam było świetnie opisane, czy też zobrazowane, jakie znaczenie mają te błędy, które są czasami przepuszczane w tym systemie replikacji. I mi się to tak podobało. To opowiadanie nie jest zbyt długie, ono ma kilka stron, ale jest bardzo fajne i ja Wam zeskanowałam to opowiadanie i link macie, link do tego P D F-a macie w opisie pod filmem. Także bardzo Wam polecam sobie przeczytać, bo to naprawdę bardzo Wam dobrze pokaże nie tylko w ogóle sam proces replikacji, ale też przede wszystkim to, jakie te błędy mogą mieć znaczenie istotne dla przetrwania organizmu. Także to jest taki prezencik ode mnie dla Was. Jeśli chodzi o proces replikacji, to by było na tyle. Serdecznie dziękuję patronom z ostatniego miesiąca. Zachęcam Was również do wspierania mojego kanału, jeżeli macie na to ochotę. Przypominam, że patroni mają dostęp do nowych odcinków z trzydniowym wyprzedzeniem. Ja dziękuję bardzo osobom, które się na to decydują. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.